Witam serdecznie widzów. Mam tutaj ogłoszenie. Kolega Robert Bielak ma tutaj takie cele dla samiczek. Są to cele samozamykające się. O, z takimi rusztami. Jak się kliknie, to cela sama się zamyka. Tutaj są szufladki, ruszty. Te cele wszystkie się zamykają i te cele są do sprzedania, ponieważ kolega Robert nie ma czasu w nich sprzątać i chce sobie wymienić te cele na cele Hermesa. Dlatego są te cele do sprzedania. Można tutaj dzwonić do kolegi Roberta za, myślę, niewielką cenę. Fajne, drewniane, solidne cele. Jakby ktoś tymi celami był zainteresowany, to proszony jest o telefon do Roberta. Dobrylot.